To już 14. edycja popularnej akcji Kawiarenka dla seniora.
Tak naprawdę to powinna być już raczej chyba, dobrze liczę, 17, bo mieliśmy 3 lata przerwy ze względu na pandemię. Cieszy się to ogromnym zainteresowaniem ze strony seniorów, więc tak, liczyłam się z tym, że będzie to trwało i jest to taka akcja, którą warto kontynuować w naszym mieście.
O popularności tej akcji najlepiej mówią liczby.
W zeszłym roku było wydanych 1669 kuponów i tyle osób skorzystało. Natomiast we wcześniejszych latach tych kuponów było wydawanych około 4000 nawet się zdarzało, więc tutaj mówimy o dużej ilości tych kuponów.
Jesteśmy zadowoleni, bo w domu to już człowiek się czuje taki samotny, a między ludźmi trochę człowiek porozmawia z koleżankami, spotyka się, przejdzie się chociaż trochę.
Myślę, że warto to kontynuować i warto zapraszać seniorów na kawkę.
A konkretnie na kawę czy herbatę za 2 zł. Wśród punktów zapraszających seniorki i seniorów czeski film Restauracja and Pub.
W dzisiejszych czasach trzeba wspomagać takie akcje. Ta akcja dotyczy tutaj seniorów i uważam, że należy im się takie miejsce, gdzie mogą po prostu kupić sobie kawę bądź herbatę za 2 złote. Myślę, że to jest bardziej mobilizujące dla nich, ponieważ wiadomo, seniorzy bardzo oszczędzają, żeby przetrwać w tych dzisiejszych czasach, więc taka akcja myślę, że jest jak najbardziej trafna.